Facebooku, a
Nagranie jest rozpoczęte, dlatego oddaję Ci, Kasiu, głos, a, a z Facebookiem trochę powalczę w tle.
witam wszystkich bardzo serdecznie. Dobry wieczór. W szczególności witam rabiego Mati, Matiego. Mati, poznaliśmy się w koledżu, pamiętam, jak studiowałam, byłam jedyną Polką, dodam, że jedyną chrześcijanką, ale byłam jedyną Polką w koledżu i nagle przyszła taka wiadomość, że słuchaj, słuchaj, bo będzie tutaj kolejny, będzie tutaj Polak w koledżu w Londynie, w szkole rabinackiej, w progresywnej koledżu Leo Baeck College. Było to ogromnie dla mnie radością i zaciekawieniem, kim jest ten człowiek, który przyjeżdża i przyłącza się do nas, żeby studiować razem z nami, bo byliśmy bardzo malutkim koledżem, myślę, że nie piętnaście, szesnaście, kilkanaście osób studiowało razem. Dla mnie to była ogromna radość, ponieważ kochałeś to, co ja kochałam, to znaczy liturgię. Bardzo często widywałam cię na liturgii, na modlitwach i bardzo się zawsze cieszyłam, kiedy prowadziłeś z ogromną troską właśnie modlitwy poranne w koledżu. Często modyfikowałeś je i wprowadzałeś do liturgii rytuału żydowskiego, wprowadzałeś pewne, pewne elementy, które jakby odzwierciedlały potrzebę odpowiedzenia sobie na to, co się dzieje w świecie współczesnym, ale też na to, co człowiek powinien, jak powinien na to odpowiedzieć. I to dla mnie był taki e, ogromna, ciekawa okazja i wartościowa okazja, żeby zobaczyć, jak modlitwa ta żydowska, wspólnotowa, czy też i ta indywidualna może być życiodajna i odpowiadać na to, co się dzieje dzisiaj w świecie tu i teraz i do czego nas ona wzywa. Więc rabin Mati Kirschenbaum pochodzi z Wrocławia, pochodzi z Wrocławia. Przed rozpoczęciem studiów rabinackich ukończyłeś studia zarządzania w Szkole Głównej Handlowej. Pamiętam, że wpierw kształciłeś się w, w Niemczech na rabina w Abraham Geiger College w Berlinie, później w Conservative Yeshiva w Jerozolimie. Swoją smichę, swoją ordynację, ordynację rabinacką otrzymałeś z Leo Baeck College w dwudziestym roku jako pierwsza osoba, która została wyświęcona po upadku komunizmu. Pracowałeś następnie w Londynie przez dwa lata w synagogach, jako rabin w synagogach. Wiem, że twoim zainteresowaniem jest dialog międzyreligijny, międzykulturowy. Pamiętam, pisałeś pracę też z, pod moim promotorem również właśnie z zakresu religijnych aspektów wizyt żydowskich w Polsce. Ale też pamiętam, że odwiedziłeś nas w naszym Centrum Dialogu w Londynie i mówiłeś o swoim przeżywaniu Hanuki, dzieliłeś się właśnie swoją duchowością i rytuałem w zakresie tego święta.
I zapytałam się teraz ostatnio właśnie, gdzie twój następny krok, gdzie cię życie powiedzie i wiem, że będzie w Stanach Zjednoczonych od, od lipca. Więc jest to ogromna dla mnie radość i przywilej też taki osobisty tutaj powitać cię między nami i zapraszam teraz ciebie i oddaję ci głos właśnie, żeby wsłuchiwać się w twoją refleksję i podzielenia się właśnie temu, jak ty swoją duchowością, swoją tradycją i to, co jest dla ciebie ważne w twojej religii. Oddaję ci głos.
Kasiu, bardzo Ci dziękuję. To jest dla mnie ogromna taka droga, można powiedzieć, z spotkania w podziemniach Leo Baeck College, takiej strasznie zimnej biblioteki, kiedy siedzieliśmy stolik przy stoliku, owinięci w dwa kocyki, okopani, okopani z całymi stosami książek, ja i Kasia dwoje, dwoje Polaków w Londynie, właśnie chyba żyjących dialog przy, przy, przy mocnej herbatce w takim podziemiu. No i właśnie teraz jestem z wami tutaj i mam wrażenie, że to jest właśnie takie, takie jak, to, jak, jak jakoś wiekuisty, jak Bóg nas prowadzi, czasem prowadzi nas w miejsca naprawdę niespodziewane, aczkolwiek pewnie, pewnie wyczekiwane. Zastanawiałem się, czym się podzielić. Uświadomiłem sobie, że podzielę się tym, co jest dla mnie ważne. Jak Kasia wspominała, taką, takim moim konikiem jest liturgia, czyli, czyli właśnie sposób, jaki rytuał i modlitwa, która jest oczywiście przykazaniem i, i może być wypełniona treścią. I e, dla mnie, jeżeli chodzi o to, jak ja przeżywam moją duchowość, to jest, ta, to jest takie napięcie między e, tym, co Żydzi nazywają po hebrajsku między kewa i kawana, czyli między, między tym, co jest ustalone, prawda, masz się modlić określoną ilość razy dziennie w określony sposób, a kawana, czyli, czyli właśnie intencją. I jako Żyd postępowy, też jako rabin postępowy jest dla mnie bardzo ważne to, żeby te dwie rzeczy były, były zbalansowane i zbilansowane. Znaczy zależy mi na tym, żeby zachować jak najwięcej tekstu, oczywiście modlitwy, tak, tak żeby spełnić to, to nasze przykazanie modlitwy, ale też chcę, chcę żeby te, te teksty, które często są takie dosyć, można powiedzieć, antyczne i czasami dość, dość tajemnicze w swoim przesłaniu, żeby one były wypełnione też treścią i, i duchowością. I właśnie tego się dokonuje przez dodawanie ewentualnie przed tekstem niezmienionym kawan, czyli, czyli właśnie można powiedzieć intencji, albo takich dodatkowych wprowadzeń, które dodają modlitwie, to właśnie taki, takim, takim, taką ramą, w ramach których widzimy modlitwę w nowy sposób. I można by myśleć, że to jest coś, czego e, się wcześniej nie robiło, że to jest taki współczesny wy, wymysł rabina postępowego, prawda, pooświeceniowy, natomiast Kasia jako też znawczyni żydowskiej liturgii powie wam, że takie ramy dodatkowe modlitwy, modlitw to Żydzi, Żydzi dodawali dodatkowe modlitwy przed modlitwą, takie można powiedzieć intencje lub krótkie wprowadzenia już od wczesnego średniowiecza, także, także takie dodanie dodatkowej duchowości, czyli takie intencje modlitewne to jest coś, co, co tak naprawdę dokonywało się w naszej tradycji od, e, od kiedy się modli, od kiedy, od kiedy się e, e, modlimy. I zastanawiałem się, jakie e, modlitwy tutaj dać wam, żeby, żeby przybliżyć, e, przybliżyć e, właśnie e, i duchowość żydowską, i też w myśl, w myśl właśnie idei tutaj tego spotkania, czyli w myśl y, y, pokazania nasz i partykularyzmu, i uniwersalizmu, żeby pokazać, pokazać to, jak to się rozkłada w żydowskiej tradycji modlitewnej. Uświadomiłem sobie, że mogę połączyć przyjemne z pożytecznym i wypowiedzieć fragment modlitwy, którą i tak bym powiedział mniej więcej o tej porze, i jednocześnie pokazać wam, jak się ta żydowska modlitwa rozkłada. Mianowicie to jest początek, to jest początek modlitwy wieczornej. Powiem, powiem ją po polsku, tak żeby nikt, żeby nikt się nie czuł wykluczony. Natomiast dodam też swoje intencje, czyli te właśnie kawany, żeby, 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 żebyście zrozumieli, co się dzieje. Otóż żydowska modlitwa wieczorna, wypowiadana każdego wieczora, rozpoczyna się od, od wezwania do wspólnej modlitwy. Nie, w sumie podobnego do tego, jak, jak muzułmanie się wzywają do modlitwy, z tym, że my raczej nie mamy minaretów. I mówimy, mówimy, tutaj, mówimy słowa Baruch et Adonai Hamevorach, czyli błogosławcie wiekuistego na wieki, na co wszyscy odpowiadają Baruch Adonai Hamevorach Leolam Vaed, niech będzie błogosławiony wiekuisty, błogosławiony, błogosławiony teraz i, i na wieki. Myślę, że w liturgii chrześcijańskiej te, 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 takie, takie naprzemienne od, mówienie jest też czymś, co, co znacie bardzo dobrze w waszej tradycji, tej interakcji między prowadzącym modlitwę, modlitwę a, a zgromadzeniem modlących się. Po czym mamy dwa błogosławieństwa, które poprzedzają modlitwę Szma, czyli tą deklarację wiary w jednego Boga wiekuistego. I te dwa, dwa błogosławieństwa, można powiedzieć, one reprezentują dwa aspekty e, relacji e, Żydów e, z Bogiem. I obydwa są dla mnie niebywale ważne. Jeden to jest, jak zaraz zobaczycie, będzie uniwersalny, a drugi będzie par- z pozoru, ja mówię z pozoru par- partykularystyczny. I e, e, dlaczego z pozoru, to się e, zobaczymy za chwilkę, no, ale najpierw przyjmijmy się, przy, przyjrzyjmy się e, pierwszemu e, błogosławieństwu. Pierwsze błogosławieństwo nazywa się e, Hamariv Aravim i to jest takie piękne, w sumie ciężkie do przełożenia e, wyrażenie hebrajskie, które można powiedzieć jako sprowadzający wieczory. Albo ten, który daje wieczorom, no właśnie czasownikowo, wieczorom się wieczerzać, niemalże, niemalże leśmianowsko to brzmi. I błogosławieństwo jest w tym aspekcie uniwersalne, że mówi nam o tym, co przeżywamy wszyscy, jak widzimy morze nad Bałtykiem, jak widzimy Tatry o zachodzie słońca, czyli takie poczucie, te, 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 to, to, co ja nazywam poczuciem boskiego wow. Czyli to poczucie, o matko, jakie to jest piękne, prawda? Dziękuję Ci, Boże, że stworzyłeś taki piękny świat. I zwłaszcza w tym kontekście tego, tego chyba uniwersalnego poczucia zachwytu, które mi przywraca wiarę po nawet najcięższym dniu, czyli jak, jak patrzę na kolejny zachód słońca, to mam poczucie, dziękuję Ci, dziękuję Ci wiekuisty, że dałem, dane mi było dożyć do tego kolejnego e, zachodu słońca, bo to jest nieodmiennie, nieodmiennie efekt e, wow jest tutaj gwarantowany. I błogosławieństwo to brzmi następująco po polsku. Błogosławiony bądź wiekuisty, nasz Boże, co królujesz wszechświatem, nakazujesz, by nastał wieczór, mądrze otwierasz bramy nocy, roztropnie zmieniasz czasy i pory roku i ustana- ustawiasz wedle swojej woli gwiazdy w ich konstelacjach na nieboskłonie. O wiekuisty Stwórco dnia i nocy, rozwijasz zwój światła nad ciemnością, a także ciemność przed światłem. Przeistaczasz dzień w, w noc i rozdzielasz się od siebie. Bóg jest Twoje imię. Boże żywy, który istniejesz, króluj nad nami po wieczne czasy. Błogosławiony jesteś, o wiekuisty, Ty sprowadzasz wieczór. Baruch ata Adonai, Hamariv Aravim. A raczej dosłownie błogosławiony jesteś wiekuisty, który sprowadzasz wieczory. Przyznam, że e, modlę się od dawna i za każdym razem to błogosławieństwo e, takie daje mi ciarki, dlatego że to jest dokładnie ten, ten moment tej, tej, takiego kosmicznego zachwytu nad, e, nad wszechświatem w całej jego złożoności, a poza tym jest to takie, tak, można powiedzieć, takie niebywałe, niebywale czule, czułe, zwłaszcza to, to takie poczucie, że e, Bóg dosłownie, można powiedzieć, rozciąga, tak jakby się rozwijać zwój, rozwija noc i jakby zawija, zawija dzień w noc i dlatego ta noc się tak jakby rozwija po niebie. To też to daje mi też takie poczucie, takie, takie skojarzenie z tym, jak, jak, jak rodzic zawija dziecko, jak dziecko się kładzie do snu w kocyk. Także to jest takie poczucie tutaj właśnie tego, tego, że to z jednej strony takie szalenie, szalenie, uni-, szalenie można powiedzieć kosmiczne, ale z drugiej strony bardzo intymne. Także to jest te, takie poczucie, mam poczucie, że się zawijam w ten, można powiedzieć, ten kocyk nocy, jak, jak wiekuisty e, e, sprowadza tę noc i to jest przy tym uniwersalne. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę każdy z nas, czy, czy, czy Żyd, czy chrześcijanin, czy chrześcijanka, czy muzułmanin, czy także osoby z innych religii mogłyby się pod, pod tym podpisać, pod takim poczuciem, że jeżeli wierzymy w jakąś siłę wyższą, to po prostu to, to gdzieś ten zachwyt nad tym, nad tym cudem kosmosu się mieści w tej, w tej naszej wierze i w tej naszej duchowości. Także tu mamy ten ekstremalny uniwersalizm tego pierwszego błogosławieństwa wieczornej, e, wieczornej żydowskiej modlitwy. Przy tym pamiętajcie, że to jest, że dzień żydowski się zaczyna w nocy, czyli to jest tak, to jest, to jest z wyjątkiem tego nawoływania do modlitwy, to jest pierwsze du- duże błogosławieństwo, które Żyd wypowiada w ciągu dnia. Także pierwsze błogosławieństwo to jest po prostu dziękuję Ci, wiekuisty, za taki kos- wspaniały kosmos, który stworzyłeś w sumie, w sumie dla wszystkich. No i właśnie, tu jest ten, tu jest ten uniwersalizm, a później wska- w, wskakujemy, można powiedzieć, w taki partykularyzm, dlatego że, dlatego że dru- drugie błogosławieństwo to jest Achawat Olam wieczorem albo Ahawa Raba rano, czyli to jest błogosławieństwo o wielkiej miłości, którą, którą wiekuisty obdarował konkretnie lud Izraela, ale to nie jest, to nie jest stuprocentowo poświęcone wyłącznie, wyłącznie te, temu stosunkowi do, do, do wiekuistego do ludu Izraela, dlatego że to też wymaga od, od ludu Izraela, od, od Żydów i Żydówek zastanawiania się nad tym, czego wymagają przykazania wiekuistego, między innymi przykazania o tym, żeby budować lepszy świat. Czyli jakby wchodzimy w, w konkretnie w ten taki e, przymie-, w tą, w tą ideę przymierza między ludem Izraela, między Żydami a wiekuistym, ale to, to, to też obejmuje zaakceptowanie przykazań, które nakazują nam uczestnictwo, aktywne uczestnictwo w tworzeniu świata, w którym jest miejsce dla wszystkich. I ta wieczorna wersja tego przykazania brzmi następująco.
Miłością na wieki ukochałeś dom Twego ludu Izraela, ucząc nas swojej tory i przykazań, praw i poleceń. Dlatego, Boże nasz wiekuisty, gdy kładziemy się spać i gdy zasypiamy, będziemy rozważać Twoje prawa i cieszyć się słowami Twej Tory oraz Twoimi przykazaniami na wieki wieków. One są naszym życiem przez wszystkie nasze dni. Dniem i nocą będziemy je zgłębiać. Swojej miłości nie zabieraj nam nigdy. Błogosławiony jesteś, o wiekuisty. Ty miłujesz lud swój, Izrael. Baruch ata Adonai, Ohev Amo Israel. I co ważne, i to też mnie rozczula w, w, w naszej tradycji, to jest to, że, że mamy tutaj dwie formułki. Jedną formuł, jedna formuła to jest Ahava Rabba, czyli wielką miłością ukochałeś lud swój Izraela, którą wypowiadamy rano, a, a mówimy Ahavat Olam, czyli wie, wieczną miłością albo miłością na wieki, bo wypowiadamy wieczorem. I dlaczego na wieki jest wieczorem, a dużą albo wielką jest rano? Dlatego, że, że noc była czymś strasznym. Noc, noc była czymś przerażającym, także, także, także trzeba było je, jeszcze z, przypomnieć wiekuistemu, wiekuisty, jak twoje imię wskazuje na to, na wieki nas ukochałeś, żeby ci się nie, nie odwidziało w środku nocy, że nie ukochałeś nas na wieki i żeby, żeby tej miłości nie, nie, nie było, ta miłość nie była od nas wycofana w środku nocy, bo, bo, bo noc jest czymś przerażającym. Także to jest takie poczucie, prawda, e, przypomina, takiej, takiej chucpy, czy takiej, ta, takiego, takiego przypominania aktywnego wieku, wieku, wiekuistemu, e, że, e, że on jest w na, z, z ludem Izraela, z Żydami i Żydówkami w e, przymierzu. I to, i to są te, i, to, i że, że my z kolei jesteśmy w, w tym przymierzu. No właśnie. Ale, ale ciekawym, ciekawym elementem jest to, że to błogosławieństwo to jest, czy, czy Ahava Rabba albo Ahavat Olam, wielka miłość albo wieczna miłość, mówi o miłości. Natomiast ta, ta miłość się przejawia tym, że wiekuisty ukochał lud Izraela, nadał Torę i przykazania. My mamy, mamy e, nad nimi medytować i poprzez nie żyć. Natomiast nie mówi to e, za bardzo nic na temat miłości. No właśnie. E, I ten związek e, wiekuistego i ludu Izraela taki, można powiedzieć, miłosny, nie tylko oparty na prawie, ale też na miłości, jest e, zaakcentowany po e, Szma Israel. Czyli mamy, czyli zasadniczo co, co, tu, co tu mamy? Mamy najpierw, e, mamy najpierw to przykazanie, e, przy, przykazanie ludowi Izraela Tory i, e, i to i takie poczucie, że to, to wiekuisty e, uczynił dla ludu Izraela z miłością. Później mamy Szma Israel, Szma Israel, Adonai Eloheinu, Adonai Echad, czyli słuchaj Izraelu, Adonai jest naszym Bogiem, Adonai jedynie, czyli wiekuisty jest naszym Bogiem, jedynie wiekuisty. A potem e, mamy odpowiedź na, na, e, na tą miłość i też przykazanie miłości, oczywiście z Księgi Powtórzonego Prawa, e, rozdział szósty, czyli e, słynne słowa: będziesz kochać wiekuistego Twojego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i ze wszystkimi, ze, ze wszystkimi swoimi siłami, a słowa, które ci dziś nadają, zachowaj w swoim sercu. A potem wpoisz je swoim dzieciom, wypowiadać je będziesz w domu i w drodze, kiedy się kładziesz spać i kiedy wstajesz. Czyli mamy, mamy e, e, to, te, to wyznanie wiary w jednego Boga w czymś, co jedna z, mo z moich, moich koleżanek z Leo Backa nazwała kanapką miłości, czyli po angielsku love sandwich. Czyli najpierw, najpierw, mamy, na, najpierw mamy jeden fragment tej kanapki miłości, to jest to, że, że, że wiekuisty na, nas, nas kocha, później mamy wyznanie, nasze wyznanie wiary, a później my odpowiadamy, że, że my kochamy wiekuistego. Czyli co tu się, co tu się dzieje? Najpierw mamy, najpierw mamy, najpierw mamy nasze wezwanie do modlitwy, później się przyłącza kongregacja, później mówimy o całym świecie, a później skupiamy się na naszym e, stosunku e, z, e, wieku, z wiekuistym. I w sumie mogę powiedzieć, że tak naprawdę e, to oddaje cały charakter e, żydowskiej modlitwy w jednym, w jednym krótkim fragmencie, czyli jest, jest trochę uniwersalizmu, e, sporo partykularyzmu, trochę chucpy, czyli te, takiej, można powiedzieć, ja to nazywam świętą, bez, świętą bezczelnością, trochę e, przypominania wiekuistemu, że obydwie strony są w, e, w tym e, właśnie związku, w takiej, w takiej, w takiej relacji i dużo zachwytu. No i przy tym, co, co tutaj istotne, też e, poezja. To, to e, bardzo ciężko, bardzo ciężko się nie, nie e, bardzo ciężko nie, nie zachwycić się wiekuistym, który jest opisywany jako sprowadzający wieczory. Także po prostu ja bym takie, to, to, to wiele słów, wiele słów bym, wieloma słowami bym opisał Boga czy boskość, natomiast sprowadzający wieczory Sam bym na to nie wpadł, na to musiał wpaść ktoś mądrzejszy ode mnie i moim przywilejem jest to, że mogę te słowa co wieczór powtarzać. Oczywiście później dochodzimy, dochodzimy do Amidy, czyli do modlitwy, która już, już wiekuistego o, o, o pewne rzeczy pro, prosimy. To o, o, o niej tyle mogę powiedzieć, powiedzieć tyle, że żydowska modlitwa ma, ma przypominać audiencję u króla, czyli najpierw się królowi przedstawiamy, później wyłuszczamy mu sprawę, z, z którą do wiekuistego dzisiaj e, przychodzimy, czy z podzięką w szabat i w święta, czy z, petyc- z petycjami różnego typu, a później mu dziękujemy za poświęcony nam czas. Także to jest taka, ta, ta, taka modlitwa, która ma bardzo, bardzo prostą, też taką kanapkową formułę, pod tym zbliżamy się do króla, anonsujemy, kim jesteśmy, wyłuszczamy sprawę, dziękuję ci wiekuisty, albo e, czy mógłbyś mi pomóc, a później mówimy dziękuję za poświęcony mi czas i, e, i później modlimy się o pokój, bo pokój jest e, taką podstawową, e, podstawową e, ideą, która kończy, którą kończy się każda żydowska modlitwa. Mówimy, modlimy się o, o, o pokój i myślę, że I myślę, że zakończę dziś, dzisiaj tą moją długą refleksję słowami, słowami dru, dru, drugiego błogosławieństwa po Szma, czyli tego błogosławieństwa tuż przed tą modlitwą osobistą, które jest błogosławieństwem o właśnie o spokojną noc. I myślę, że w, takich, w takim, w takim czasie, kiedy, kiedy świat wydaje się być bardzo niespokojny, taka spokojna noc, e, spokojna noc jest czymś, co jest potrzebne nam wszystkim, niezależnie od e, religii, czy też podejścia do e, do duchowości. I to błogosławieństwo e, z prośbą o spokojną e, noc brzmi tak. Połóż nas o wiekuisty w pokoju i spraw, żebyśmy wstali do życia. I strzeż nas, rozepnij nad nami namiot swojego pokoju i wspieraj dobrą radą przed sobą. Wybaw nas przez wzgląd na swoje imię. Broń nas w naszych sprawach i oddal od nas wrogów, plagi, miecz, głód i rozpacz. W cieniu Twoich skrzydeł ukryj nas, bo Ty, Boże, strzeżesz nas i wybawiasz. Jesteś Bogiem miłosierdzia i łaski. Strzeżesz naszych wyjazdów i powrotów, aby były w zdrowiu i pokoju, teraz i na wieki.
Błogosławiony jesteś o wiekuisty. Ty rozpościerasz namiot pokoju nad nami, nad całym ludem Izraela, nad całym światem. I powiedzmy amen. Baruch ata Adonai, hapores sukat shalom, aleinu val kol Israel, val kol haolam, veimru amen.
Amen. Mati, ogromnie Ci dziękujemy za to Twoje podzielenie się. Byłam ogromnie wzruszona i słuchałam jak taką medytację wieczorną i też taki niesamowity, piękny sposób ukazania, jak taka bardzo, bardzo, bardzo stara tradycja może być widziana w sposób piękny, życiodajny i na nowo medytowana. I myślę, że tutaj my jako chrześcijanie mamy też swoje takie miejsca liturgiczne może, gdzie czujemy się znudzeni, znudzone, czy jakoś nie potrafimy odnaleźć życia w tym, co robimy w tej liturgii, a ty w taki piękny sposób pokazałeś, że nawet tak stare teksty dwutysięcznoletnie mogą być życiodajne i w sposób właśnie taki piękny, z miejscem spotkania się z Bogiem, z miłującą obecnością, z miłującym Bogiem, ze sobą, ze wspólnotą i z całym światem. Bardzo Ci dziękujemy za dzisiaj i życzymy wszystkiego dobrego też na przyszłość. Dzięki wielkie.
Dziękuję.